Każdy z nas stara się osiągać określone cele, spełniać marzenia, rozwijać się w różnych dziedzinach. Pojęciem indywidualizm posługiwał się m.in. francuski filozof Alexis de Tocqueville. W latach 30. XIX wieku Alexis de Tocqueville przez pewien czas przebywał w USA. W uproszczeniu egoizm można określić jako troskę o własny interes. Do wniosków, że egoizm może przynosić korzyści całemu społeczeństwu, doszedł Adam Smith, XVIII-wieczny szkocki ekonomista, jeden z twórców liberalizmu ekonomicznego. Przeciwieństwem egoizmu jest altruizm, czyli postawa polegająca na kierowaniu się w swoim postępowaniu potrzebami innych. Za formę altruizmu występującą w obszarze działalności gospodarczej uznaje się społeczną odpowiedzialność biznesu, po angielsku Corporate Social Responsibility, CSR. Jedną z głównych bolączek współczesności według filozofa Charlesa Taylora jest indywidualizm. Austriacki ekonomista i filozof Friedrich August von Hayek przeciwstawia sobie dwa indywidualizmy, prawdziwy, antyracjonalistyczny, i fałszywy, racjonalistyczny. Kiedy jednostki funkcjonujące w zbiorowościach rzadziej występują otwarcie przeciwko swojej wspólnocie czy manifestują poglądy odmienne od zapatrywań większości jej członków, nazywamy kolektywizmem wewnątrzgrupowym. Zupełnie odmiennym zjawiskiem jest natomiast kolektywizm instytucjonalny, który polega na tym, że państwo narzuca społeczeństwu określone przekonania i formy działania oraz grupuje jednostki w odgórnie tworzonych zbiorowościach. Współcześnie terminy indywidualizm i kolektywizm są często używane do opisywania różnic występujących między społeczeństwami. Zarówno faszyzm, nazizm, jak i komunizm oczekiwały od jednostek, że podporządkują się dobru wspólnemu, definiowanemu przez rządzących, oraz przyjmą założenia głoszonej przez władze państwowe ideologii. Istnieje wiele kryteriów, według których możemy podzielić społeczeństwa. W społeczeństwie kolektywistycznym ludzie postrzegają siebie przede wszystkim jako członków różnych grup, zatem cele i interesy danej zbiorowości są ważniejsze niż dążenia oraz potrzeby jednostki. W społeczeństwie indywidualistycznym jednostka podkreśla własną niezależność, stara się wyróżnić na tle innych. Jeśli podobał Ci się ten filmik, zachęcam Cię do polubienia i skomentowaniu jego oraz zasubskrybowania mojego kanału, co daje mi motywację do dalszej pracy dla Was.